Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kamil. No i ponownie będą do zrobiły co, warpy po pana Dan Henga. W, dwudzie- w tych dwudziestu powinien być, nie musi być. Lecimy. No tutaj jeszcze nie, następnym. No tutaj powinien. I jest. No co, no szkoda, że nie wcześniej nie wygrałem pięćdziesiątki. Ale no co. Się trudno, nie można wygrywać razy pod rząd. Jeszcze kilka razy pod rząd. Tutaj pan Dan Heng. To tyle. Krótki filmik, tylko żeby był update, że udało mi się go zdobyć. Tyle. No dzięki za oglądanie. Cześć!